Dwóch ludzi. Jeden dzień.
Niezwykły pokemonowy survival.
W poszukiwaniu rzadkich Pokemonów wybraliśmy się w niebezpieczne okolice jeziora Kutonga. Ten zbiornik wodny jest otoczony przez ciągnący się przez wiele mil las, w którym aż roi się od żyjących tam Pokemonów, takich jak Pidgeje, Nidorany czy Venonaty. Humory nam dopisywały, a Pokemonów było pod dostatkiem. Po chwili dotarliśmy na dziką plażę, gdzie dostrzegliśmy coś, co potencjalnie mogło pomóc nam w przetrwaniu tej wyprawy.
Takich rzeczy jak ten kawałek drewna wyrzucony na brzeg można użyć jako podstawowych narzędzi. Użyjemy go do strącania kokosów z drzewa. Tego typu kokosy można otworzyć na przykład rozbijając jeden o drugi. Widać słodki miąższ. O! I sok z kokosa, który można pić. W warunkach tropikalnych takim sokiem z kokosa można również natrzeć swoją skórę, żeby uniknąć zbyt gwałtownej opalenizny oraz podrażnień skóry. Poza tym jest on świetnym źródłem witaminy B16. Jeśli macie dość siły tak jak ja, możecie również otworzyć kokosa gołymi rękami. Tak właśnie się to robi.
Jezioro Kutonga jest również domem dla gatunku Pokemonów nazywanego Clefairy. Według części naukowców te niezwykłe Pokemony pochodzą z Księżyca. Uzupełniwszy siły, ruszyliśmy w stronę ruin starej wieży, gdzie planowaliśmy rozpalić ognisko i rozbić tymczasowy obóz.
To właśnie w tym miejscu trzech magów, Xardas, Saturas i Pyrokar, naprawiali oko Innosa.
Jesteśmy w ruinach wieży Xardasa. To właśnie tutaj bezimienny. <laughs>
Mamy już trochę.
To jest gówno? <laughs> Nie, wygląda jak drewno trochę.
Walka o ogień. Tak.
Po krótkim odpoczynku przy ognisku ruszyliśmy głębiej w dzicz łapać kolejne Pokemony. Naszym łupem padły m.in. para Nidoranów i młody Eevee, a ze znalezionego przeze mnie jajka wykluła się Tangela.
No, zgłodnieliśmy, ale całe szczęście, że mamy ze sobą nasze racje żywnościowe.
Szło. Lej go gęsto. Nie no, urywa dupę.
Sos tabasco bardzo ostre. Jeszcze ze 3 kęsy muszę <laughs> nagrać, bo to się przyda.
Woda w proszku. Wystarczy zalać.
Dawaj tam nalewa dziś.
Schwyć to jednorącz. Będzie bardziej tak survivalowo.
Survivalowo. Jest napisane odczekać 30 minut.
No, byś miał turbo srakę i co? Może...
Dobre mięsko. Dobre mięsko.
Ten kurczak rozjebał system.
Niedługo zobaczyliśmy na horyzoncie pierwsze ślady cywilizacji. Wiedziałem już wtedy, że do końca życia nie zapomnę wyprawy nad jezioro Kutonga.
Cześć, tu poketrener Tomek. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. Nie zapomnijcie subskrybować kanału poketrener Kushi.